Witam wszystkich bardzo serdecznie dzisiaj, kurwa, samemu. Mamy niedzielę, godzina około 12. Przyjechałem na miejsce, kurwa, zdarzenia. Na dzisiaj zaplanowane mamy ciągnięcie instalacji. O kurwa, ale kartonik faktycznie troszeczkę zmógł. To sobie mogę od razu zapiąć, tylko w którą kurwa stronę to się zapinało teraz. W ten sposób. Tak i proszę bardzo, sterownik zapięty. Tutaj jest masa. Ja tą masę będę musiał gdzieś sobie dorobić. Ale to później ogarniemy. Będziemy szukać masy i będziemy to podłączać wszystko. Tu widać kurwa dalej dziurki w podłodze. Nie było tego jeszcze kiedy zaspawać. Ogólnie mieliśmy tygodniową obsługę, bo byłem przez tydzień czasu chory niestety przez ten samochód. Wczoraj została w miarę spięta wiązka do silnika. Dzisiaj będziemy to kończyć. Ja na pewno mam tutaj śrubkę do wymiany jedną, bo już tu pospinałem wszystkie przewody w miarę. Nie bez przeróbek oczywiście. Ponieważ jak okazuje się, tu mamy listwę wtryskową i silnik M52, zaś kolektor mamy z M50. Okazuje się, że ta szpara, przez którą przechodzi listwa, znaczy nie tyle listwa wtryskowa, co zasilanie listwy, jest za wąska. I trzeba ją było delikatnie, no mogłem to zrobić frezem, nie mam freza przy sobie, to zrobiłem to wiertłem, ale trzeba ją było delikatnie rozszerzyć, żeby to przeszło i trzeba było też wyjąć bagnet, żeby dało radę pod kątem ją wsunąć. Przewody niestety jeszcze nie wszystkie zostały <laughs> rozszyfrowane przeze mnie, który jest do czego. Powoli będę to jednak do tego dochodził. I co? Dzisiaj będzie skręcany osprzęt silnika w miarę. W miarę możliwości oczywiście. <clears throat> Przewody będą przyciągnięte. Wiązka do silnika, kabel plusowy od akumulatora. Spróbuję dzisiaj jeszcze akumulator zapiąć. Udało mi się diktung masą zalepić tutaj ładnie te luki. O, jeszcze jest trochę miękka, nie będę dotykał. Te luki, które tutaj były w wyniku tego dzwona, który to auto musiało mieć, bo niestety cały fartuch tu jest pogięty razem z grodzią silnika. I tak jak tu widać, że wszędzie blacha dochodzi w miarę i nie ma luk, tak niestety tam blacha była roztargana i woda lała się do środka samochodu. Jeszcze jest opcja, żeby kable plusowe pociągnąć przez szparę pod sterownikiem i wtedy trzeba by było wyciąć jeszcze kolejną dziurę i po prostu przeciągnąć kabelki, pociągnąć tam plusa i tak to zrobić. W dalszej kolejności należałoby wymienić tę śrubę. Tak, muszę wykręcić śrubę w deklu na tą chwilę. Wymienimy śrubę w deklu na śrubę taką, jaka powinna być, czyli z dodatkowym gwintem na masę do cewek. No, tu taka moja mała rada, jeżeli chodzi o dokręcanie dekli. Żebyście nie skończyli tak jak ja, kurwa, gdzie upierdoliłem nakrętkę razem z gwintem. Na szczęście gwintem wkręcanym w głowicę, więc nie trzeba było nic drillować. Wystarczyło, kurwa, wymienić. Natomiast dociągacie do momentu, kiedy stanie się opór i ewentualnie leciutko jeszcze dociągacie kawałek dalej. Ale nigdy na chama, bo lepiej jednak tą małą grzechotką to robić, bo to jest 8 albo 10 newta. Ja przez chwilę robiłem dużą, bo nie szło tutaj dojść małą w M54. Potrzebowałem nasadkę dużą z dużym zestawem i Jak można się kurwa domyślić, upierdoliłem gwint. Dobrze więc, czy to jest w ogóle do tego śruba, czy nie jest do tego? Ja, to jest do tego wkręcik. Nie wiem, czy to jest oryginalny wkręcik, chyba nie, ale mam to w dupie. Nie chce mi się szukać tych oryginałów. Gdzieś mi się kurwa potraciły leciutko. No to już trochę rudej nawet wychodzi. Ale chuj jak to było lakierowane, bo tutaj akurat mamy elementy, których ja nie lakierowałem. To są jeszcze oryginalnie lakierowane przez poprzednich jełopów, którzy to robili. Także tutaj można się spodziewać wszystkiego niestety. Ale samochód jest ogólnie tak zjedzony, że nawet w miejscach, gdzie się starałem, gdzie było lakierowanie zrobione w miarę ze sztuką, to i tak ruda wychodzi. Tu na rancie też już gdzieś widziałem, żeby chodziło, ale tu rant jest ogólnie przejebany, bo kurwa musieliśmy go ciąć, spawać, łatki wpierdalać. No, nie było lekko, tak powiem. Okej, i ona by szła tak, powinna iść około. Kurwa, no ona wypada tak dosyć, widzę. Ładnie wygląda ogólnie ta uszczelka, ale tylko że ona będzie kurwa za krótka znowu. No kurwa nie, niemożliwe to jest. No oczywiście, że będzie za krótka, oczywiście, że jej braknie kawałeczek. Może nie duży, ale jednak braknie. O, najlepiej to będzie kupić, mi się wydaje, nową. Jakąś, powiedzmy, uniwersalkę. I wtedy to może mieć jakieś prawo działania, ale w tej chwili to jest tak lipa. Co kurwa z tym kartonem jest nie tak? A, lewarek na nim leży. Jezu, bidny kocyk, kurwa. Ten kocyk to by trzeba było gdzieś wywiesić najlepiej. Ale tu jest syf jak chuj. By trzeba było, kurwa, to wszystko pomyć przed złożeniem. Coś będzie widać w tej chwili, o. Kurwa, stojak zajebisty. A może tu? Tą kamerkę dam. Ej, ty kurwa. Chuju chyba. O. Taką ją damy. I dobrze, wchodzimy. To jest kurwa punkt alfa. Kurwa. Teraz gdzie by to trzeba było? Tu gdzieś by to trzeba było ciąć. Kurwa, tu jest takie zagięcie, że to jest po prostu niemożliwe. No dobra, chuj, tniemy na żywca. Dobrze to poszło, dobrze, bardzo dobrze. Teraz druga. Dobra. Jeszcze kawałeczek.
Kurwa, no nic nie widać, jak ja tam robię. Ale chuj, jakoś to pójdzie. Lepiej będzie to chyba tam przy grodzi wyciąć, więc spróbuję się położyć. Może trochę bardziej. Kurwa, zaparowały mi te google. Nic nie widzę. No i dobrze, chyba będzie ok. Witam, jestem. Zimno w łepetynę. Ty no kurwa, wbrew partyzantce to zakładka wyszła ładna. Prawie idealnie nawet wycięta. O ty dziwko. Kurwa, cała blacha się ugina. Okej, to jak kawałek to jeszcze to zetnijmy tylko. Spróbuję to zrobić z kamerą. Poszło. Elegancko. Buda skrzywiła się jeszcze bardziej pewnie. Ale chuj tam. Bywa i tak. Jak to wygląda? Dobrze to wygląda. Kable przejdą, zakładka nie jest duża. Nie ma od dołu ostrych elementów, to się też kurwa nie potnę tym nigdy. Chyba.